Dzień dobry. W dzisiejszym materiale zaprezentuję Państwu, jak prowadzić sprzedaż na kasie Elzab K10. Po pierwsze musimy wybrać numer towaru, który chcemy sprzedać. W moim przypadku będzie to jedynka. Pojawia nam się usługa kosmetyczna. Następnie zatwierdzam zielonym przyciskiem zatwierdź. Jest moment, kiedy muszę podać cenę towaru. W moim przypadku to będzie 100 zł. Zatwierdzam. Paragon się rozpoczyna i mam teraz możliwość wybrania, czy chcę zapłacić za pomocą karty, gotówki czy przelewu. Przedtem muszę podsumować sprzedaż przyciskiem razem i teraz mogę wybrać płatność. Czy to będzie gotówka, która jest domyślna, karta lub przelew. W moim przypadku wybiorę gotówkę. Jak widzimy, pojawił się napis gotówka PLN. Zatwierdzam zielonym przyciskiem i paragon został wydrukowany. Tak samo oczywiście możemy zrobić dla produktu usługa kosmetyczna w cenie na przykład 200 zł. Jeżeli chcę poprawić, bo wpisałem błędnie sumę, usuwam czerwonym przyciskiem. Ma być na przykład 201 zł. Zatwierdzam zielonym. Jak poprzednio podsumowuję sprzedaż przyciskiem razem i wybieram teraz płatność karta płatnicza. Zatwierdzam zielonym. Paragon został wydrukowany i jak widzimy jest napis zapłacono kartą. Dziękuję za uwagę.